Cześć Eskimoski! Dzisiaj pokażę Wam cudowne, świąteczne budowle, które znalazłam w galerii i są one zrobione przez utalentowanych simomaniaków. Także małe ogłoszenie, jeśli chcielibyście, żebym w następnym tego typu odcinku pokazała Wasze świąteczne budowle, czy to dom, czy parcela typu park, siłownia, spa, to dodajcie je do galerii z hashtagiem eskizima. Pamiętajcie, żeby w nich umieścić świąteczne ozdoby, kolory, wszystko, co Wam się kojarzy ze świętami i postarajcie się jak najlepiej, a może to właśnie Waszą budowlę pokażę w następnym odcinku. Także zaczynajmy i sprawdźmy, co możemy znaleźć w galerii. Wow! Dom normalnie jak zrobiony z lodu. 6 sypialni i 5 łazienek, przecież to jest ogromne. A to tylko na 40-30 parceli? Nie no, spójrzcie, jak to w ogóle wygląda. Ja wiem, że umieszczam to w New Christie, może niezbyt tematycznie, ale nie oceniajmy. Ale to wygląda po prostu niesamowicie. W życiu bym czegoś takiego nie zbudowała. Okej, spójrzcie tylko, jakie to jest cudowne. Bałwanek, ten dach, ściany, ozdoby, tu jest tyle detali, że aż ciężko je zobaczyć. Ale co mamy w środku? Wow! Mamy taki, ojej, bo to jest jakaś ogromna willa. Mamy taką ogromną choineczkę w centralnej części domu. Po prawej mamy kuchnię. Jest w ogóle wszędzie milion ozdóbek świątecznych, lampek, wszystkiego. Jeszcze mniejsza choinka z wieloma prezentami, które są mega ładnie wpasowane kolorystycznie w cały pokój. Tutaj gigantyczna łazienka, w której praktycznie nic nie ma. Tu jest minusik. Oczywiście, jak na bogaczy przystało, mają odkurzacz, co sam sprząta. Pięknie! O, jest jeszcze piwnica w ogóle. O, <gasps> czy to jest gigantyczny lodowy basen w piwnicy? Miejmy nadzieję, że jest podgrzewany. Mamy tu sypialnię ogromną, różową, jakąś większą łazienkę. Mamy jeszcze drugą piwnicę. Jezu, przecież to jest raj dla dziecka. Wyobrażacie sobie mieć, nie wiem, 4-6 lat i mieć takie coś w piwnicy? Milion zabawek, gier, wszystkiego. Jezu, ale znajomi by zazdrościli. Cały czas by do was pewnie przychodzili, no. Do mnie też zresztą. Jeszcze więcej zabawek, kosz nawet do koszykówki. Pokój dla kota osobno. I też ma swoją małą choineczkę z prezentami. O, i ta łazienka już jest lepsza. Jest w niej więcej rzeczy i w ogóle to mi się podoba. Jak tam pierwsze piętro? O Jezu, ale to jest piękne. Jezus, to jest... Brak mi słów. To jest jak labirynt, ta willa. Widzicie, ile tu jest schodów, poziomów, dziur, wszystkiego, mini balkonów, czy jak to się nazywa? Kolejna łazienka też lepiej zrobiona.
Jezu, to jest naprawdę milion łazienek. Jaka gigantyczna sypialnia w ogóle, niesamowite. Komputery, telewizor, świeczuszki. Tu jest w ogóle auto jeszcze na zewnątrz. I jeszcze jedno piętro w górę i będzie kolejne? Okej, więc tu mamy sypialnię taką złotawą. Dobra, dobra. Kolejną sypialnię, okej, nie moja ulubiona. I to jest ostatnie piętro. Bo ile może być tych pięter, prawda? Jakaś ogromna rzeźba, pewnie w cholerę droga. Po raz setny sypialnia. No kurczę, musicie przyznać, że ten dom prezentuje się naprawdę super. Jezu, ja nie wiem, czy mogłabym mieć taką rodzinę w Simach bez kodów kiedykolwiek, jacuzzi na zewnątrz, która by zarobiła sobie na taki dom. Przecież on kosztuje w cholerę siana na pewno. Ale myślę, że jak najbardziej warto, chociaż pewnie bym się gubiła w nim cały czas bez przerwy. Dobra, zobaczymy, co jeszcze możemy znaleźć w galerii. O ja, tu już zdecydowanie mniejszy domek. Na mniejszej parceli, ale myślę, że umieścimy ten domek na tej parceli, aby już nie kombinować. Prezentuje się tutaj przynajmniej naprawdę uroczo. Zobaczmy, jak będzie w rzeczywistości. Okej, wow, naprawdę dużo ozdób, znowu w cholerę detali i ja nie wiem, to się prezentuje cudownie. Te alpaki, bałwanki, krasnoludki, misie, prezenty, choinka, bałwan na dachu. Jezu, czy wy to widzicie? Jeszcze tu są takie alpaczki, pewnie jako reniferki. No tak, jest wóz Mikołaja i Mikołajem jest krasnal ogrodowy. Niesamowicie pomysłowe to jest. Naprawdę mega ładnie to wygląda. Pokaż kotku, co masz w środku. Uuu. No i to się nazywa świąteczny dom, a nie ten mój para apartament, który zrobiłam bez żadnych umiejętności i talentu. I spokój dla dzieci z wieloma ozdobami, atrakcjami, rzeczami do robienia. O rany, jeszcze obraz jest namalowany. Salonik z kominkiem odgrodzony półściankami, choinka obowiązkowo, jakieś budki, łazienka, jadalnia, jak pięknie rodzinnie można sobie coś zjeść, napić się czegoś. Kuchnia nawet jakaś świąteczna, cudowna i ten dywan. To my mamy taki fajny dywan? Okej, to co mamy na piętrze? Łazienkę, sypialnię dla dorosłych z telewizorkiem, ale fajny pomysł na odgrodzenie tego, aby mieć taki mini salonik w sypialni. Chociaż chyba nie można przez to aż tak oglądać telewizji z łóżka. Ale kto by się tam aż tyle czepiał? Na pewno nie ja, bo Ten domek jest świetny. Naprawdę. Też chcę tak budować. Jak ci ludzie to robią, że są tak utalentowani, to ja nie mam pojęcia. Przejdźmy do czegoś jeszcze. Mamy tu malutki, świąteczny domek. Okej, czyli od największego pojechaliśmy do najmniejszego. Dobrze, sprawdźmy, jak zagospodarowany jest ten domek i czy ktoś był w stanie w takim małym domku umieścić dekoracje świąteczne. Wygląda na pewno bardzo malutko i uroczo. Jest bałwanek. Wokół tego szpiczastego dachu są owinięte te takie dziadki do orzechów, czy cokolwiek to jest. Nie wiem, mi się wydaje, że to są dziadki do orzechów. Nie wiem. Bałwan w kominie. Olaf, roztopisz się. Wiem, że potrzebujesz ciepła, ale to tak nie działa. No, kto mu powie? Tyłu aż tak się nie prezentuje, aczkolwiek i tak jest naprawdę fajna ta parcela. Ma tylko parter, okej. Czyli taki malutki serio domek jednoosobowy. Łazienka, zielony dywanik, czerwony dywanik, kolor check jest jak najbardziej okej. Tutaj kuchenka, taka mini, mini, mikro kuchenka. Fajna kanapa, sypialnia. Jak oni tu to wszystko wcisnęli? Niewiarygodne to jest, naprawdę. Taki mikroapartamencik to jest. Ale i tak nawet w środku, pomimo że powierzchnia jest dość niewielka, musicie przyznać, że czuć jest ten klimat. Ja jakbym miała tak ozdobiony pokój, to na pewno już bym była w świątecznym klimacie, więc mam nadzieję, że chociaż te Simsmasy sprawią, że i wy poczujecie ten zimowy, świąteczny klimacik. I dajcie mi teraz znać, który z tych trzech domów wam się podobał najbardziej. Ja, jakbym miała wybierać, wybrałabym chyba domek numer 2. Nie jest za mały, nie jest też ogromny, a jest na pewno bardzo świąteczny. Ale dajcie mi znać, co wy sądzicie. Nie zapominajcie umieszczać swoich świątecznych domków i parcel pod hashtag, który podałam wcześniej. Jest on też w komentarzu przypiętym i niedługo może wasza budowa zagości w moim odcinku. Macie czas na umieszczanie tych budowli do 10 grudnia do godziny 12. Więc dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym już 8. Simsmasie jutro. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i trzymajcie się ciepło w te chłodne dni. Cześć!